Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie w Maszkowie na podpisaniu umowy między gminą Nowogard a parafią rzymskokatolicką pod wezwaniem Matki Bożej Różańcowej w Żabowie, którą reprezentuje ksiądz Krzysztof Kapała, proboszcz.
Kopala, tak, tak jest.
Kopala, przepraszam, źle przeczytałem, to mój błąd, proboszcz parafii.
Dobrze, nie.
A jest z nami jeszcze sołtys sołectwa Maszkowo, pan Krzysztof Bernach wraz z mieszkańcami, bo mieszkańcy, a i kościół, i sołectwo to są nierozwiązalne i blisko z siebie jeden organizm, tak to, tak to powiedzmy.
Tak. Je-, jeden organizm.
A spotykamy się dzisiaj po to, aby podpisać umowę na finansowanie części remontu tego oto pięknego naszego zabytku gminy Nowogard. Skierowaliśmy do Rady Miejskiej projekt uchwały o zabezpieczenie środków. Rada Miejska środki zabezpieczyła, więc dzisiaj podpisujemy umowę i będzie można przystąpić do prac. Jak pamiętamy, nie jest to pierwsza część tego remontu, ale o szczegóły, która to część, co już wcześniej zrobiliśmy, bym poprosił księdza proboszcza.
Nie. Nasz kościół w Maszkowie tutaj jest kościołem dziewiętnastowiecznym i od kilku lat w zasadzie, em, rozpoczęliśmy tutaj pracę, e, kiedy ja przybyłem do parafii, już dach był zrobiony, ale, e, poza dachem trzeba było wiele rzeczy podjąć i rzeczywiście złożyliśmy taki projekt, do, najpierw o dokumentację wystąpiliśmy i to również się udało z pomocą gminy, e, aby to przygotować i następnie, em, przez trzy lata, e, wykonywaliśmy poszczególne prace z wymiany belek, e, stropu, e, i, e, zaplanowaliśmy także wymianę całą, e, elektryki, m, całej elektryki i, odgrom-, i instalacji odgromienia. Em, to właśnie jest ten trzeci etap, który teraz, e, tutaj finalizujemy w ramach tego projektu, e, właśnie przy współpracy z gminą, em, która, em, pomogła nam w połowie, e, aby, mm, t-, to dzieło mog-, mogło się rzeczywiście, mo-, to dzieło można było, e, wykonać. Także, em, to jest taki, m, ten, e, zamknięcie, pewna klamra tego, e, jednego, e, obszaru, co nie znaczy, że wszystko jest zrobione. E, przed nami jeszcze jest dużo, dużo różnych pomysłów, inwestycji i potrzeb, także tej małej wspólnoty. E, myślę, że małymi krokami będziemy się posuwać do przodu, e, i czas pokaże, co dalej. W tej chwili na tym etapie jesteśmy właśnie elektryki i instalacji odgromienia. Chcielibyśmy, aby w tym roku kalendarzowym to wszystko zostało zakończone.
Dziękuję księże proboszczu, że ksiądz dba tak z mieszkańcami o nasz gminny zabytek, Kościół zarazem. Z perspektywy gminy to jest właśnie dotacja na zabytek.
Tak.
Rozmawialiśmy z księdzem proboszczem, czy to jest wszystko. Ksiądz mówi tak, ja mówię na pewno, jeszcze coś się znajdzie do roboty. I uzgodniliśmy, że na przyszłe kolejne lata też pieniążki w gminie się znajdą, jeżeli tylko...
Na pewno. A my na pewno będziemy mieć pomysły, to znaczy na pewno.
O, jeżeli będą pomysły, to my z gminy środków nie będziemy żałować. E, Tym bardziej, że w Maszkowie w ogóle klimat jest szczególny, jest wyjątkowy. Są tu wspaniali ludzie, e, których ksiądz otacza opieką duszpasterską, a z, od strony, że tak powiem, świeckiej tu zgrywa to wszystko,
Silną ręką trzyma sołtys.
że trzyma silną ręką sołtys. Panie sołtysie, proszę powiedzieć, czy, czy ta inwestycja w kościół jest potrzebna, czy niepotrzebna?
Jest potrzebna, bo nasz kościół przede wszystkim zaczęliśmy od wymiany dachu, bo dach był w opłapanym, w opłakanym stanie. No i później przyszedł czas, drugi, drugi etap to był wymiana okien na nowe.
O, jeszcze.
Trzeci etap to był właśnie podsufitka, cały strop wymiana, wymiana całego stropu. No i teraz zaczyna, i zaczynamy właśnie z tą elektryką, wymianą całej elektryki właśnie tutaj z tym.
Panie podpowiadają, że drzwi jeszcze.
A, jeszcze przepraszam, przepraszam bardzo, jeszcze były, jeszcze były drzwi, jeszcze były drzwi wymienione na nowe też.
A, słusznie, bo to również było ze środków gminy. One przywrócone zostały w tym pierwotnym stanie, który kiedyś tutaj mm, był.
No i jest tak z, z tego naszego kościółka, który był naprawdę w złym stanie już, robi się perełeczka, tak można powiedzieć.
Perełeczka. I tak ją doprowadzimy do końca i ja deklaruję tutaj publicznie, że co roku, jeżeli parafia z mieszkańcami wystąpi, to środki na ten kościół się znajdą.
Dziękujemy.
Podpiszemy, księże proboszczu, umowę może, która jak gdyby sfinalizuje dziś dotychczasowe starania o te środki. Prosiłbym o podpis i parafkę. Trochę wieje, ale damy radę.
Spokojnie.
O, to jest kserokopia uchwały. Nie, to oryginał uchwały. To ja muszę to zatrzymać, bo to jest oryginał uchwały. Więc jeden egzemplarz pójdzie tutaj do pana sołtysa. Księże proboszczu, dziękuję, że ksiądz dba o ten nasz gminny zabytek, że ksiądz jednoczy wokół niego naszych mieszkańców. Dobra robota. Dziękuję i proszę o jeszcze.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.